Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco. E, dzisiaj, zobaczcie, z tego samego materiału, co jest bluzeczka, mamy sukieneczkę. E, sukieneczka to hiszpanka, e, długości maxi z rozcięciem. E, kochani, e, i tutaj mamy taką gumeczkę pod biustem oraz gumeczki przy rękawkach. No i góra też jest na gumkę, więc taka hiszpanka. Można sobie na ramiona opuścić, pięćdziesiąt złotych. Myślę, że fajna cena, materiał, kochani, zaraz sobie sprawdzimy. Bardzo fajna sukieneczka, biało-czarna, więc taka, można powiedzieć, w miarę uniwersalna. I zaraz zobaczymy, białe klapki, czarne klapki, czarna torebeczka, zresztą dodatków można ile tam się chce pozmieniać i tak dalej. I tu mamy sto procent wiskozy, także bardzo serdecznie Wam tą sukieneczkę polecam. Tutaj nagrywam ten filmik, wcześniej był nagrywany niż film Zmierzymy. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział filmu Zmierzymy, to serdecznie zapraszam. Tam mierzę właśnie tą sukienkę. A teraz przechodzimy dalej do przeglądu. Tutaj mamy koszulę. Koszula jest z kieszeniami, rozpinana. Tutaj mamy stójeczkę. Tak się prezentuje. Kolorek beżowy. Na lato idealny do białych spodni. Tutaj mamy odcięcie karczek jest i kosztuje czterdzieści złotych i największy rozmiarek to będzie czterdzieści sześć z tego co widzę. Myślę, że widzę dobrze. I jeszcze tutaj właśnie z ciekawości chciałam zobaczyć ten materiał. Ja nie wiem, czy ja tutaj dojrzę teraz, ale chyba było nie za ciekawie. Wydaje mi się, że to sto procent poliestru było, więc o, nie polecam. Powiem Wam, że teraz można znaleźć naprawdę w fajnych cenach ciuszki o wiele z lepszym składem. Tutaj kolejna nowość, to będzie t-shirt. Ja w pierwszej kolej, w pierwszym, pierwsza myśl, myślałam w pierwszym momencie, o może tak, myślałam, że to jest sukienka, bo takie długie, ale doczytałam, że to jest t-shirt damski, kolory brązowy z białym. I cena jest dwadzieścia pięć złotych. Już mamy metki zmienione, Pepco Woman trzy X L. Zobaczcie, z tego największe. I czy ja tutaj też będę sprawdzała skład chyba, bo mnie właśnie zaciekawiło chyba tak. I zaraz zobaczymy sobie właśnie, jaki jest ten skład. Muszę sobie powiększyć, bo e, tak, i skład chyba nie jest za ciekawy. Tu jest chyba coś poliester.
i wiskoza. No, także też jeżeli chodzi o skład, jakiś super nie jest. I tutaj mamy górę od kostiumu, kochani. Ostatnio Wam pokazywałam dół, a teraz widzę, że doszły również góry od tego kostiumu. Tak on się prezentuje i dwadzieścia pięć złotych jest cena. Największy rozmiar to dwa iks el z tego akurat kompletu. No i kochani, na wyprzedaży mamy, zobaczcie, pięćdziesiąt procent wyprzedaż. Tutaj dużo jakichś koszulek. Koszulki są właśnie i damskie, i dziewczęce, i dla chłopców. Tutaj mam akurat, nie załapałam się na tą koszulkę, taki fiolecik za pięć złotych. Zobaczcie, jakie fajne. Akurat już nie było mojego rozmiaru. Tutaj jest biała, którą Wam też pokazywałam w filmiku, za pięć złotych. Także trzy iks el zostały, wzięłam właśnie tą trzy iks el. Te fioletowe mi się podobały, ale właśnie już nie było. No i te szare również była przecena po pięć złotych, także lećcie sobie, zaglądajcie, może coś tam upolujecie, bo teraz naprawdę są fajne ceny. Tutaj zobaczcie na przecenie też dla chłopców, bluzeczka osiem złotych. Tu mamy kolejne dziesięć złotych. Teraz w ogóle ten weekend będzie handlowa niedziela, więc wiecie, macie szansę coś tam sobie upolować. Tutaj dla dziewcząt bluzeczki też po pięć złotych, tu za dwanaście, także myślę, że warto się przejść. I tutaj mamy już, kochani, polóweczkę dla panów. Polóweczka stójka, trzy guziczki, cena trzydzieści złotych i największy tutaj rozmiar mamy dwa iks el, jeżeli chodzi o tą polówkę. Bardzo ładny kolor tej polóweczki, taki niebieski. I tutaj mamy jeszcze kolejną oliwkową. Ona będzie w cenie, ona będzie tym razem z kołnierzykiem. I zobaczmy jeszcze szybko cenę, trzydzieści złotych, również tutaj dwa iks el, największy rozmiarek. Ta, ta niebieska mi się podoba, bardzo ładny jest ten odcień niebieskiego. I tu kolejna koszulka. Koszulka będzie w cenie dwadzieścia złotych i tak samo dwa iks el to największy rozmiar z tego. Tutaj jeszcze sprawdzam, ale tu już Wam pokazywałam, tą z kaktusem. I tutaj mamy jeszcze nowość z takim rekinem. I tutaj będzie, kochani, cena trzydzieści pięć za rekina i też dwa iks el największy rozmiarek. Napiszcie mi w ogóle, czy byliście już na jakiejś wyprzedażach, czy, czy coś upolowaliście. Dajcie znać koniecznie. A tu jest ta polóweczka, co Wam tam pokazywałam, tak mm, za tą niebieską, tu lepiej ją było widać. Podoba mi się jeszcze bardzo ta koszula, dzisiaj też byłam, powiem Wam, i tak zwraca uwagę ta koszula, czterdzieści złotych, męska.
I tutaj dwa iks el również jest największy rozmiar. Ona ma akurat długi rękaw, ale bardzo ładnie wygląda i też ma bardzo ładny kolor. Tutaj, kochani, mamy takie kule LEDowe, LEDowe światło, trzydzieści pięć złotych. E, możemy zawiesić, wydaje mi się, że ostatnio Wam pokazywałam taką białą, to będzie chyba to samo, tylko po prostu inny kolor i możemy zawiesić sobie, zobaczcie, jest tasiemka do wieszania, także bardzo, bardzo fajne te LEDowe światła. I tutaj mamy nowy dozownik, nowy dozownik w cenie dwunastu złotych. Ciekawy. I tutaj do dozownika mamy jeszcze szczotkę do toalety i to będzie komplet tworzyło. Szczotka jest za trzydzieści złotych. Więc jak macie życzenie w takim kolorze bardzo ładnym beżu. Dzisiaj zauważyłam też fajne tutaj <laughs> zabawki. Za trzydzieści złotych taka bramka. Można sobie postrzelać gole na podwórku albo gdzieś tam w wolnym miejscu. Tutaj jeszcze super takie zestawy po dwadzieścia pięć złotych, zabawki. Tu te garki, no po prostu rewelacja. trzydzieści złotych. Świetne. No jakieś tam lalki, wiadomo. No jest dużo, dużo zabawek. Ja Wam zazwyczaj nie pokazuję, ale tak przechodziłam, powiem Wam, i super te zestawy po czterdzieści złotych. Także naprawdę tutaj jest ogrom tego. A, tu jeszcze na wyprzedaży mamy taki zestaw, zobaczcie, za dwadzieścia złotych. Mamy tą taśmę, zszywacz i dziurkacz. Znaczy to jest urządzenie chyba takie na taśmę, tak? Czy, czy z taśmą to już jest razem? Nie wiem, tam nie doczytałam. Jak wiecie, to piszcie. Kochani, i tutaj mamy dla chłopców, zobaczcie, jaki urodzaj, jeżeli chodzi o bieliznę i również o spodenki kąpielowe. Teraz naprawdę jest ogromny wybór tego, więc naprawdę ta handlowa <laughs> niedziela można sobie, wiecie, iść coś tam pooglądać i wyhaczyć. Około piętnastu złotych tutaj widzę za takie spodenki kąpielowe. I te są jeszcze świetne. <laughs> Zobaczcie, z Chip Dale. No po prostu rewelka tutaj dla mniejszych, też cena piętnaście złotych. Bardzo ładne tutaj mają te, tą odzież dla dzieci, dla młodzieży. Fajny basen, ba, basen, fajny materac za piętnaście złotych, metr siedemdziesiąt na sześćdziesiąt. Dmuchany. Tutaj mamy takie okularki.
I takie jeszcze za siedemnaście złotych do nurkowania, do pływania, akcesoria oraz różne, różne tam baseny, zabawki i tak dalej na wodę. Kochani, jeszcze Wam chciałam pokazać taką sukieneczkę. Wiecie co, nie wiem, czy ona była. Może była czasami, coś tam się, wiecie, mi wydaje, że nie było, a było pięćdziesiąt złotych, największy tutaj rozmiar czterdzieści cztery. W każdym bądź razie gdzieś mnie tak zainspirowała i tak sobie na nią, nad nią się tu dzisiaj zatrzymałam. Kolejna nowość, kochani, dla mężczyzn. Bardzo fajna bluza, taka cieńsza, zapinana na zamek, dwie kieszenie. Ściągacz mamy tutaj przy rękawkach, ściągacz na dole. Bardzo ładny taki szary kolorek, cena pięćdziesiąt złotych, największy rozmiar dwa iks el. Kochani, bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Zapraszam na inne moje filmy, na Instagram. Podróżuję i filmuję. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się zdrowo, cześć!